A ty co robisz tam? Za robotę się weź. Co, co robisz? Ćwiczę se, bo idę se do Squid Gemła. Bo tam jak się skace z bejbikami przez skakankę, to można hrube miliardy wygrać. Bo ja mam już dość tego biedowania na pustkowiu. Ej. A ty co robisz? A jo se też idę do Squid Gemła. I no ja tam będę nadzorcą. Ja tam będę nadzorcą, ja będę wszystko nadzorował i tą siekierecką to zafukam to całe tam towarzystwo nieprzyjemnej troski o świat, ale ciebie pod ochronę wezmę. I jak se wygramy już te miliardy wszyćkie, to se odbijemy te chude lata, cośmy o prawdę walczyli. A ja to ci powiadam teraz, bo to było zawsze moje największe marzenie. Otworzę se wspaniałą fabrykę szlacheckich parówek zbójeckich, bo tego światu też potrzeba. E! Eee, i to mi się podoba, a ja se otworzę. Słuchaj, zbuju, salony mody gaździnowej na caluśkim świecie, bo to trzeba promować, bo to jest tradycja wielka. Tak będzie, jako tu powiedziano. E.